Koniec hossy, czy ostatnia okazja, aby zakupić kryptowaluty w tak niskich cenach, jakie aktualnie one są? Tego dowiesz się w tym materiale. Poruszymy mnóstwo konkretnych wskaźników oraz czynników, które według mnie pozwolą Tobie wyjąć konkretne wnioski i na ich bazie wyjść zyskownie z tego rynku, bo po to tutaj właśnie jesteśmy. Zatem skup się, obejrzyj do samego końca i lecimy z tematem. Ku woli ścisłości omówimy sobie najpierw, dlaczego w ogóle doświadczamy tak mocnych spadków w tak krótkim czasie. A mianowicie to, co teraz widzisz na ekranie, to jest saldo bitcoinów posiadanych przez rząd Niemiec. Do niedawna posiadali oni prawie pięćdziesiąt tysięcy bitcoinów, jednak od osiemnastego czerwca regularnie oni je sprzedają na otwartym rynku i aktualnie posiadają około czterdzieści i pół tysiąca bitcoinów. Zatem jest jeszcze przestrzeń, aby rzeczywiście niższe poziomy osiągnąć. Tego typu dystrybucje ciężko było przewidzieć, za czym przemawiają konkretne liczby odnośnie likwidacji. Jedynie w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin zlikwidowano ponad dwieście dwa miliony dolarów, z czego większość to są shorty, ponieważ naturalnie po spadkach dopiero wtedy ludzie zaczęli shortować i ta krótka odbitka z pięćdziesięciu trzech tysięcy sześciuset do pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dolarów nawet zlikwidowało właśnie dużą część shortujących. Jednak to jest nic w porównaniu do zlikwidowanych longów na przestrzeni ostatnich dni, ponieważ było to największe wydarzenie likwidacyjne od czasu upadku giełdy F T X. Ale to nie wszystko, ponieważ po raz pierwszy po dekadzie i po upadku innej giełdy, a mianowicie Mount. Gox, w końcu środki są zwracane. A wiemy, że od tamtego czasu cena bitcoina poszybowała, osiągając niebotyczne wyceny w stosunku do tych sprzed dziesięciu lat, a jeśli chodzi o konkretną liczbę, to około sto czterdzieści tysięcy bitcoinów, co wywołało ogromny strach na rynku i to jest jak najbardziej zrozumiałe, tym bardziej jeśli no nie jest się długo na tym rynku. I tak, to nie brzmi dobrze, ale w krótkim terminie. Jednak zwroty tych środków są nieco owiane tajemnicą, ponieważ są pewne raporty, które mówią, że środki te są zwracane tej samej wartości, w jakiej były one skonfiskowane. Mount. Gox upadł w lutym dwa tysiące czternastego roku. Aby ci to zwizualizować, ile czasu minęło i jak cena się zmieniła w tym czasie, to przypomnę, że całe zamieszanie z Mount. Gox miało miejsce w lutym dwa tysiące czternastego roku, gdy Bitcoin kosztował między osiemset trzydzieści dolarów a czterysta osiem. Ku woli ścisłości powiedzmy sobie, że kosztował około sześćset dolarów. Oznaczałoby to, że osoby trzymające bitcoiny w tym samym czasie odnotowały stukrotny zwrot z inwestycji. Jednak te wypłaty przyjmowały różne formy na przestrzeni ostatnich miesięcy i część z nich zależy od tego, jakie warunki się spełniło odnośnie odebrania swoich środków. Niektórzy twierdzą, że te zwroty są wykonywane w gotówce poprzez na przykład PayPal w jenach, a inni twierdzą, że część dostają w bitcoinie, a część w jenach, a do tego istnieją pewne prawa w Japonii, które twierdzą, że mogą zwrócić środki o wartości z czasu ich zatrzymania. I jeśli coś rozjaśni się w tym temacie, to bądź pewien, że na tym kanale dowiesz się, jak to będzie wyglądało, więc subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz. A teraz lecimy dalej z materiałem. Dlatego raczej nie sądzę, że wszyscy użytkownicy Mount. Gox od razu dostaną jednego dnia swoje bitcoiny i zrzucą je na rynek. Masz przed sobą teraz artykuł, który mówi, że na odbiór niektórzy mogą czekać nawet trzy miesiące, jeśli jest się użytkownikiem giełdy Kraken. W przypadku giełdy Bitstamp ten czas może wynosić nawet sześćdziesiąt dni.
Tak więc jest to dosyć zagmatwany temat. I ja wiem, biorąc to wszystko w kupę, to nie brzmi najlepiej, ale przedstawię teraz Tobie taki punkt zaczepienia o podobnej skali, jak w przeszłości wyglądały sprzedaże dużych ilości bitcoinów przez duże instytucje. A było to około rok temu, ponieważ w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i były to środki zabrane z Silk Road, dosyć znanego rynku w dark webie. I czternastego marca rząd amerykański sprzedał około dziewięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt jeden bitcoinów i tego samego dnia bitcoin kosztował dwadzieścia sześć tysięcy pięćset dolarów i spadł nawet na dwadzieścia cztery tysiące dolarów. Zatem widzimy, że ta ilość jest bardzo zbliżona do aktualnej ilości sprzedawanych bitcoinów przez Niemcy. Jednak spadki były o wiele bardziej dynamiczne. Dlaczego? A dlatego, że rynek był bardzo mocno przelewarowany od strony longów, a mapa płynności świetnie nam to obrazuje. I widzimy, jak wyraźnie płynność przy tym poziomie likwidacji była zebrana. To jest wykres na lookbacku trzymiesięcznym, a oddalając ten wykres i przechodząc na lookback sześciomiesięczny, to dużo się nie zmieni. Oddalając ten wykres jeszcze dalej na jeden rok, to może się już tutaj zacząć pojawiać pewien schemat. Otóż mniejsze, ale nadal istniejące pule płynności w okolicy nieco ponad pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Jednak to, co było bardzo widoczne na każdym z tych lookbacków, to jest fakt, że największa płynność znajduje się powyżej aktualnych poziomów A T H, które moim zdaniem będą osiągnięte. Zatem bazując na danych, które usłyszysz jeszcze dalej w tym materiale, dowiesz się, że prawdopodobieństwo kontynuacji hossy jest większe niż prawdopodobieństwo jej końca. I w tej kwestii przypomnę, że nawet gdy amerykański rząd sprzedawał tysiące bitcoinów, no to i tak w szerszej perspektywie to rok później cena wynosi prawie dwa i pół krotnie więcej, a na A T H nawet trzy i pół krotnie więcej. Zatem tak, aktualna konsolidacja została przebita od dołu, a to w połączeniu z faktem największych likwidacji, jakie miały miejsce od czasów F T X-a, bazując na tym śmiało stwierdzę, że to, co aktualnie widzimy, to jest schemat tak zwany P O trzy, składający się z trzech faz, czyli właśnie konsolidacji, jaką aktualnie mieliśmy. Drugi etap to jest manipulacja, a kierunek tej manipulacji jest skierowany ku dołu, co w przypadku tego schematu oznacza, że następnym etapem jest ekspansja. W przypadku, gdyby manipulacja miałaby miejsce do góry, to następnym etapem byłaby dystrybucja. W tym przypadku to ekspansja jest kolejnym poziomem. A pytaniem, jakie może pojawić się w dużej ilości oglądających, to kiedy ta ekspansja? I ja sam chciałbym wiedzieć, jednak z racji tego, że Niemcy sprzedają te bitcoiny jak pijani, sentyment na rynku jest chyba najgorszy dotychczas w tym cyklu, to ja nie wykluczam jeszcze niższych poziomów, właśnie nieco powyżej pięćdziesięciu tysięcy dolarów, mniej więcej właśnie w tym zakresie. Ja osobiście skupuję aktualny dip i wejdę w etap ekspansji z większymi pozycjami o niższych cenach niż wcześniej. Jeśli chodzi o zasięg ekspansji, to osiemdziesiąt trzy tysiące dolarów będzie poziomem, przy którym ja będę realizował część zysków. I jest to poziom, który omawiałem nieraz w moich poprzednich analizach, w których omawiałem, dlaczego to będzie kolejny przystanek, więc jeśli jesteś zainteresowany, to sobie obejrzyj w wolnym czasie. Kolejną kwestią, która przemawia właśnie za tymi poziomami, to fakt, że wskaźnik Super Trend na wykresie jednotygodniowym pokazuje wsparcie przy pięćdziesięciu jeden sześciuset dwudziestu siedmiu dolarach. Ja tutaj nieco na szybko zrobię to bardziej widoczne dla Ciebie. Ok, myślę, że teraz jest bardziej widoczne. I tak to właśnie wygląda. No i w temacie rozgrywania aktualnej sytuacji na rynku, to przypomnę, że masz do odebrania pięćset dolarów na pierwszą pozycję lewarowaną właśnie na giełdzie ByBit, z której ja sam korzystam od paru lat. A jeśli chcesz rozgrywać rynek z mniejszą dźwignią, to również masz nieco mniejszy bonus, również w opisie do odebrania. Każdy może go odebrać, ale najważniejsze jest, żeby skorzystać z tego właśnie linku podanego poniżej. W przypadku skorzystania z innego linku to po prostu Ciebie nie zaliczy. Otwórz sobie ten bonus w innej karcie czy coś i lecimy dalej. Schemat P O trzy myślę, że ładnie się zazębia z schematem reakumulacji Wyckoffa, o którym również mówiłem wcześniej. W dużym skrócie to on obrazuje ruchy wielorybów i market makerów przed większymi ruchami. Ja wszystko bardziej szczegółowo rozpisałem w moim poście na Twitterze. Do tego nadal znajdujemy się w formacji byczej flagi i znajdujemy się na jej wsparciu, a historycznie kupowanie na tych poziomach lub otwieranie longów na wsparciach tej formacji w trakcie trwania hossy po prostu było ultra opłacalne, tym bardziej jeśli operuje się na małej dźwigni. Ja nie bez powodu korzystam z dźwigni trzy iks, a nawet dwa iks, jeśli chodzi o mojego longa na E T H, ponieważ daje mi to przestrzeń na bycie w błędzie po prostu. Polowanie na ten idealny dołek nikomu się nie uda, natomiast powolne budowanie pozycji w rejonach do tego optymalnych, no to jest mało atrakcyjne zadanie niż tam słuchanie jakichś traderów z Twittera z dźwignią sto iks. Jednak jeśli patrzy się długoterminowo i na wszelkie korekty, które przypominam, że nawet bywały większe na poprzednich hossach, ponieważ sięgały nawet pięćdziesiąt procent, to właśnie dawanie sobie przestrzeni na ostrożne budowanie pozycji było świetną metodą, która pozwoliła mi wyprzedzić ten rynek na przestrzeni ostatniego cyklu i zamierzam to zrobić raz jeszcze, tylko tym razem z jeszcze większą społecznością. Trzeba mieć również na uwadze aktualną dywergencję między ceną a wskaźnikiem R S I. Widzimy tutaj, że wskaźnik R S I idzie ku górze, a cena w dół, co sprawia tą dywergencję byczą. Co prawda wypadałoby poczekać, aż ta dywergencja się bardziej utwierdzi, jednak nie ma co ujmując faktu, że te dywergencje potrafią być potężne, ponieważ można było taką zauważyć podczas wychodzenia z dołka właśnie po upadku F T X i wtedy również, no to tak naprawdę nie miało znaczenia, o czym ja również wtedy mówiłem, kupowanie za dwadzieścia tysięcy dolarów, nawet do dwudziestu pięciu, a tym bardziej na tych najniższych poziomach, no to nie ma większego znaczenia. Jasne, fajnie byłoby wszystko kupić na piętnastu i pół tysiącach dolarów, tym bardziej, że wtedy zdecydowana większość czekała na te dwanaście tysięcy dolarów, a prawda jest taka, że nawet jeśli te dwanaście tysięcy dolarów byłoby osiągnięte, no to w szerszej perspektywie to nie miałoby większego znaczenia, jeśli by się kupowało przy piętnastu tysiącach, szesnastu czy osiemnastu. Jeśli Bitcoin będzie kosztował powiedzmy te sto tysięcy dolarów. Aktualnie największym ryzykiem jest niewykorzystanie tej korekty, niewykorzystanie kupowania strachu i najzwyklejsza kapitulacja, bo to właśnie o nią chodzi. W ostatnim czasie doświadczyliśmy tak zwanej kapitulacji czasowej, No bo ja przypominam, że ta flaga sama w sobie oraz konsolidacja, która miała w niej miejsce, trwa już parę miesięcy, chyba cztery miesiące już nawet. I to ma na celu znudzić graczy, a w ostatnim czasie doszła również kapitulacja cenowa, czyli właśnie zlikwidowanie longów, zresetowanie rynku oraz wymiana rąk posiadaczy bitcoina na poczet wyższych poziomów. Pomijając już techniczne aspekty wykresu, to są, można powiedzieć, że kolejne światełka w tunelu, a mianowicie F T X zwróci aż nawet szesnaście milionów dolarów pokrzywdzonym, a co najlepsze w gotówce. Czyli jest duże prawdopodobieństwo, że część z tych miliardów wyląduje z powrotem na rynek. A jeszcze lepiej, ponieważ użytkownicy wytarmoszeni przez F T X myślę, że dostali nauczkę, aby również trzymać swoje środki poza giełdami, co również myślę, że fundamentalnie dobrze wpłynie na długoterminowy kierunek Bitcoina oraz całą resztę rynku. Idąc dalej w temacie E T F-ów, to one nadal działają. Pomimo ostatnich największych spadków, to tego samego dnia to inflow wynosił sto czterdzieści milionów dolarów ze spot bitcoinowych E T F-ów, a w ich temacie to pamiętajmy, że wkrótce możemy się spodziewać spot Ethereum E T F-ów. Do tego wybory w Stanach, w których aktualnie przoduje Trump, który przypominam, że jest bardzo pozytywnie nastawiony do świata kryptowalut i chce, aby Stany przodowały w ich temacie. Przypomnę, że aktualny rok elekcyjny wiąże się z dużym zastrzykiem płynności na rynki, zgodnie z cyklem płynnościowym. Tak prezentuje się wspomniany cykl płynności na skali globalnej. I widzimy aktualnie, że odbijamy się od dołka zgodnie z tym schematem, zgodnie z cyklicznością, wskazując na to, że dwa tysiące dwudziesty czwarty rok oraz dwa tysiące dwudziesty piąty rok będą się wyróżniać dużą płynnością na rynkach, a z kryptowalutowymi E T F-ami na rynkach tradycyjnych to jest bardzo, ale to bardzo, bardzo prawdopodobne, ponieważ nie mogę mówić, że jest to pewne, że część z tej ogromnej płynności wyląduje właśnie w kryptowalutowych E T F-ach. A do tego wykres M dwa przedstawiający podaż pieniądza na przestrzeni ostatnich sześćdziesięciu lat widzimy, że no uklepał swój dołek i z niego wychodzi. Zatem podsumowujmy. Krótkoterminowo tak, jest źle, ale w długim terminie na przestrzeni reszty tego roku oraz nawet dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie dobrze. A to właśnie w tych złych czasach trzeba się pozycjonować na te lepsze czasy, aby je w pełni wykorzystać. No i tak, ja na tym kanale dzieliłem się mnóstwem materiałów odnośnie budowania pozycji właśnie w takich czasach jak teraz. Pokazuję to na moich własnych przykładach, jak ja tracę, jak ja zarabiam. Ale finalnie rzecz biorąc, to finalnie i tak opłaciło się być na bieżąco z tym kanałem. Więc przypomnę, subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robisz. Tym bardziej, jeśli chcesz stosunkowo gładko przejść przez resztę tego cyklu i wycisnąć z niego jak najwięcej. Cieszę się, że wytrzymałeś ze mną do samego końca, bo to nie był łatwy materiał. No i sam fakt, że no tak jak już mówiłem wcześniej, że potrafisz się skupić, obejrzeć do samego końca, to stawia Ciebie w czołówce oglądających, a co za tym idzie, to w procencie osób, które mają większe prawdopodobieństwo zarabiania na rynku. Zatem powodzenia, nie odpuszczamy i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć!